Siema, w tym filmiku pokażę Ci najmocniejszy skrypt do 99 nocy w lesie. Ma on ogromną liczbę funkcji, które znacząco ułatwią Ci grę. Link w opisie. Każdy będzie prosił, aby z Tobą zagrać. Nie zapomnij subskrybować, aby być na bieżąco z najnowszymi skryptami, które są niewykrywalne. Teraz szybko pokażę Ci, do czego zdolny jest ten skrypt. Kill Aura. Ustawiasz zasięg, a po włączeniu zabijasz wszystko wokół siebie. Auto Chop. Ustaw zasięg, następnie włącz i wybierz siekierę, aby zrąbać wszystkie drzewa w okolicy i to naraz. Dosyć mozolnego rąbania przez połowę gry. Wkrótce wrzucę wersję z większym zasięgiem. Subskrybuj, aby nie przegapić. Męczy cię przynoszenie paliwa i drewna do ogniska przez pół godziny? Nie ma problemu. Jednym kliknięciem przyniesiesz wszystko naraz. Super szybkość, latanie oraz przechodzenie przez ściany. Żaden problem. Full bright, czyli pełna jasność nawet w nocy. Po zwiększeniu prędkości polecam przejść się szybko po całej mapie, aby cała się załadowała. Ułatwi to działanie skryptu. Po prostu przeleć szybko całą mapkę, aby potem bez problemów przynieść itemki oraz uratować dzieci. Możesz przynieść drewno i metal do swojej ławki zaledwie jednym kliknięciem, koniec z monotonnym zbieractwem przez 2 godziny. Tak samo bandaże. 300 metalu na raz. Teraz jedzenie, już nie musisz martwić się o głód, a twój team naje się jak świnie. Smaczne i zdrowe jedzenie XD. Teleportuj się do dzieci i uratuj wszystkie nawet pierwszego dnia. Cyk i pierwszy dzieciak bezpieczny. Pyk i następny dzieciak uratowany. Normalnie ratownik dzieciarni. I ostatnia sierota w worku. Wszystkie uratowane i to drugiego dnia. Nawet klejnot lasu sobie zespawnujesz. No i to by było na tyle. Polecam ten zaktualizowany skrypt, bo jest po prostu bezbłędny, a do tego bezpieczny. Dziękuję Ci za oglądanie i napisz w komentarzu, do jakiej gry chcesz cheaty.
Bye!